Witam serdecznie. Na pewno pamiętacie, jak na targach w Norymberdze pokazywałam Wam nowy produkt 3D Magic, 3D Marker. I teraz jestem bardzo zadowolona, bo produkt wszedł do Polski, znalazł dystrybutora i będziecie go mogli znaleźć w sklepie obok Was. I mam cały komplet akcesoriów do zabawy właśnie tym 3D markerem, który wygląda sobie tak, ma różne kolory i pokażę Wam, jak działa produkt, ale najpierw dla zachęty pokażę Wam, co można z niego wyczarować. Dzięki niemu możecie tworzyć dowolnie wymyślone figury 3D, używając albo dołączonych szablonów do zestawu, albo wymyślając sobie, może budując w ogóle szablony i wymyślając sobie coś, co Wam przyjdzie do głowy. Często takie bryły 3D składają się z dwóch elementów, które potem możemy z łatwością skleić i da nam to taki właśnie ciekawy model. Mogą być to wielokolorowe elementy, takie jak ta ryba czy ten żółw, ale mogą być też jednokolorowe elementy, takie na przykład jak żołnierzyki. Oczywiście ogromny potencjał ma też biżuteria, która w tych zestawach jest z dodatkowymi cekinami. Myślę, że nie jedną rzecz będziecie sobie w stanie wyczarować. A teraz, jak to działa? W zestawach są markery 3D, które mają różne kolory oraz takie różne plansze, na których możecie rysować, pisać różne rzeczy i te plansze są takie wklęsłe, bo one nam dadzą potem taką bryłę 3D. Wypełnimy rybkę, dobrze pokazuję, o, wypełnimy rybkę takimi kolorami. No i potem musimy ją utwardzić światłem UV. Brzmi to groźnie, ale jest to całkowicie bezpieczne dla wszystkich młodych artystów. Wystarczy wziąć taki szablon, a wziąć jeden z markerów 3D, które są po prostu takimi płynnymi żelami. No zobaczcie, zrobię tutaj serce. Jakby to, jaka ilość produktu tutaj wyciśniecie, zależy od Was. Tak? W zależności, czy chcecie bardziej przezroczystą, bardziej wypukłą rzeźbę, właściwie to jest dzieło sztuki, to od Was zależy. No i tu mamy taką specjalną część zabawki. To jest taka fabryka właśnie tworzenia tego 3D. Otwieramy ją i tu mamy taką przestrzeń, po której zamknięciu pojawi się to światło UV. Wystarczy, że wstawimy taką folijkę w takie specjalne szyny tutaj.
żeby była właśnie w środku i ona z każdej strony będzie podświetlana tym światłem. Zatrzymujemy, naciskamy timer, pojawia się lampka. Jak ona zgaśnie, pojawi się zielona, dopiero będziemy mogli otworzyć ją i zobaczyć, czy model już zastygł. Plus jest taki, że wskazując na to, że ta zabawka jest bezpieczna, nie możemy otworzyć tego urządzenia wcześniej, dopóki nie zgaśnie ta lampka, czyli nie poparzy nas światło, które jest, znaczy nie poparzy, jest to bezpieczne, ale mówię, nie ma co się w światło UV wpatrywać. Jest to zamknięte i bezpieczne i tylko produkt jest w środku zamknięty i utwardza się dzięki temu. Oczywiście jest tu jakiś ustalony klasyczny czas na cienkie przestrzenie, takie cienkie powierzchnie. Jeżeli zobaczycie, że jeszcze troszeczkę trzeba podtrzymać daną rzecz, dlatego że nałożyliście dużo produktu, no to wciśnijcie timer, zamknijcie urządzenie, wciśnijcie timer jeszcze raz. No tu nam się to cudo robi, a ja w międzyczasie pokażę szablony, jakie są na przykład w takim największym zestawie, bo tu możecie się właśnie bawić w utwardzanie tych produktów najróżniejszych i tu jest bardzo dużo różnych tych przestrzennych właśnie elementów. Jest oczywiście ta ryba, jest samochód. Zobaczcie, w jaki sposób on jest zrobiony. Składa się z różnych elementów. Jeden bok samochodu, drugi bok samochodu i różne części, którymi potem łączymy cały produkt. No to chyba jest samolot. Niech no, może to są części, tak, to jest taki samolot krążownik, który jest tu. Mamy most, mamy psiaka, no i żółwia, którego już widzieliście całkowicie zrobionego. I tu jest jego brzuch, tu jest jego górna część skorupy. Tuby są dołączone do zestawu. W różnych zestawach jest różna ilość tub, musicie zwrócić uwagę, jakie są kolory, ale zawsze, jeżeli jakieś kolory się skończą, możecie dokupić je w różnych boksach, nie wiem, 3 paku, 1 paku, dwupaku, to już od Was zależy, co tam potrzebujecie magicznego i czarodziejskiego. A teraz, jak to moje urządzenie jeszcze się miga, czyli widzicie, jeszcze potrzebuje chwilę czasu. No i tutaj jeden z zestawów uzupełniających. Mamy 3 kolorowe tuby, wieżę Eiffla, domek i helikopter i te szablony są w środku, możecie je też wykonać. A tu mamy zestaw armię. No i są żołnierze, które już mam już ich, mam gotowe modele zrobione. No i tutaj widzę, że... A, i to jest jeszcze, słuchajcie, zestaw świecący w ciemnościach, bo ma 4 kolory i jeden jest takim efektem świecenia w ciemnościach.
No i jak tam? Jeszcze się robi? Dobrze, a ja mam jeszcze więcej zestawów. To piękny, romantyczny zestaw. Tak? Zestaw księżniczki. No i tutaj można wykonać z nim zarówno rumaki, przepiękny zamek, jak i karotę taką ogromną. Zestaw z biżuterią. Tu efekt końcowy widzieliście na początku. O tak wygląda, bo w zestawie są jeszcze takie dodatkowe brokaty. No i to jest taka obwódka, na której się nakłada tą bransoletkę. Ona może być tutaj, mam akurat wypełnioną w całości, ale widać różne kolory tutaj żeli. Tutaj są fioletowy, zielony i żółty, ale może być też taka przestrzenta, wypełniona powietrzem, bardzo, bardzo wygodna. Otworzę Wam taki jeden zestaw, żebyście widzieli, jak to wygląda, co tam mamy w środku. A akurat nie, to otworzę Wam, ponieważ tutaj jest część tego zestawu, to już widzieliście. Otworzę Wam na przykład dinozaura, bo tu jest, słuchajcie, szkielet dinozaura. Czy to mam otwarte? O, zaraz to rozparceluję. Zaklejony zestaw, więc będziecie widzieli wszystkie oryginalne jego elementy. Już momencik. Posłużę się sprzętem do cięcia. O. Mamy szkielet dinozaura i będziemy go mogli wykonać. O. Otwieram takie oryginalne pudełko. No oczywiście do wszystkich tych urządzeń będzie potrzebny jak najbardziej to urządzenie, w którym się utrwala produkty już światłem UV. Mamy jedną tubę i drugą tubę, tak jak to jest zaznaczone na opakowaniu. No i mamy szablony, mamy instrukcję, w jaki sposób możemy wykonać produkt. O, ile tego jest, słuchajcie. Dobrze, zrobię trochę miejsca. Dwie tuby są. Mamy tak, jajo, mały dinozaur, szkielet, jeszcze szkielet, jeszcze szkielet, bo to kawał dinozaura. No i zawsze jest taka płytka czysta, możecie na przykład wykonać swoje imię, które będzie UV i potem przykleić sobie do zeszytu lub do jakichś innych rzeczy. Oczywiście breloczki, broszki, elementy spinek, co Wam tylko przyjdzie do głowy, jak najbardziej można z tego zestawu wyczarować. I co? Został mi chyba ostatni zestaw. O, mamy takiego przestrzennego motylka. Tutaj są dwa kolory farb. No i co? Mamy już tutaj gotowy produkt. Zobaczymy, czy się wykonał. Otwiera się w specyficzny sposób, trzeba nacisnąć w dół. Trochę się męczyłam, nie ukrywam, wcześniej, żeby to otworzyć. I z łatwością możemy wyjąć szablon. No i widzimy, no niby, no wiecie co, to jest jeszcze troszeczkę wilgotne. Ja bym poddała to jeszcze jednemu cyklowi naświetlania, ale mam gotowe, wcześniej zrobione serduszko. Wygląda tak.
Jest elastyczne. Będę mogła zrobić na przykład drugą połówkę tego serduszka, docisnąć i wtedy będzie takie puchate. No, zabawa myślę, że kreatywna. Nie każdego stać na drukarkę 3D, chociaż mam nadzieję, że one będą coraz tańsze, coraz tańsze i to, co sobie zaprojektujecie, po prostu nagle wydrukujecie, ale teraz posługując się takimi zwykłymi i niezwykłymi tubami będziecie mogli stworzyć dowolne formy i projektować mosty, domy, ogrody i wiele innych przedmiotów użytkowych. Miłej zabawy.